Witam wszystkich widzów kanału Speedway News Extra w naszym programie z żużlowej teczki, w którym to programie będę wyciągał właśnie z mojej owej żużlowej teczki jakieś materiały na temat historycznych wydarzeń ze świata żużla, zarówno polskiego, jak i zagranicznego. Dzisiaj wyciągam taką historię o nieco przekornym tytule Sparta Wrocław, czyli najgorsza drużyna w historii. Tak, oczywiście wiem, że wrocławianie zdobyli drużynowe Mistrzostwo Polski w sezonie 2022. Nie zawsze było jednak tak różowo. Spartanie mogą się pochwalić w cudzysłowie taką pewną niechlubną serią, ale po kolei. Żużel we Wrocławiu już, liga we Wrocławiu już od lat 50. Ma miejsce. W pewnym momencie w latach 50. nawet dwie drużyny z Wrocławia były w rozgrywkach ligowych, dlatego że oprócz Sparty też bywał CWKS, który tak na zmianę trochę miał swoją siedzibę w Warszawie, a czasami we Wrocławiu. W każdym razie lata 50. to udany czas dla żużla we Wrocławiu. Wtedy udziałem wrocławian stały się 3 srebrne i 4 brązowe medale drużynowych mistrzostw Polski. W latach 60. do tego dorzucone kolejne 3 medale brązowe w roku 68. W tym składzie medalowym byli m.in. Jerzy Trzeszkowski, Konstanty Pociejkowicz, Piotr Bruzda czy Adolf Słaboń. Potem jednak przyszły lata trochę gorsze w latach 70., trochę spadków, trochę awansów. No i w końcu ostatecznie rok 1980 i Sparta ostatnie miejsce spada do drugiej ligi. To był początek takiej czarnej serii wrocławian, którzy potem nie mogli się podnieść z dna drugoligowego, tak? W sezonie 80. spadli z pierwszej, najwyższej ligi, a w 81. w drugiej lidze zajęli jako spadkowicz również ostatnią pozycję. Nie było pieniędzy, nie było sprzętu, nie było zawodników we Wrocławiu, więc zaczęła się taka bardzo trudny okres w dziejach sportu wrocławskiego. No i tak 14 lipca 1984 roku Sparta Wrocław wygrywa 46-41 z Włókniarzem Częstochowa i to było ostatnia wygrana na bardzo długi czas. Na następny triumf kibice we Wrocławiu czekali aż 1021 dni. To jest prawie 3 lata. W roku 84 oczywiście ostatnie miejsce, w roku 85 ostatnie miejsce bez żadnego punktu, bez żadnej wygranej. W 86 znowu ostatnie miejsce, znowu bez żadnej wygranej i dopiero rok 87, 1 maja 87 to jest właśnie pierwsza wygrana na Stadionie Olimpijskim po tej bardzo długiej przerwie Triumf 51-39 z GKM Grudziądz. Także żadna drużyna, która startowała w polskiej lidze bez przerwy, nie miała takiej długiej serii aż 1021 dni bez żadnego zwycięstwa. No, na szczęście potem przyszły, na szczęście dla wrocławian lepsze czasy, już w 87 Spartanie zajęli trzecie miejsce w drugiej lidze. Pojawili się wychowankowie, Henryk Piekarski, Zbigniew Lech, trochę posiłkowano się zawodnikami z Leszna, trochę zawodnikami z Zielonej Góry i udało się wyjść z tego kryzysu. Już w roku 91 wrocławianie wywalczyli awans do najwyższej ligi, a warto dodać, że ten awans był i tak w nieco kontrowersyjnych okolicznościach. Otóż w trakcie sezonu, może inaczej, otóż awansować miały dwie pierwsze zespoły do najwyższej ligi, ale w trakcie sezonu, w momencie gdy bardzo silne i mające za sobą duże grono sponsorów drużyny Wybrzeża Gdańskiej Sparty Wrocław zajmowały trzecie i czwarte miejsce, Główna Komisja Sportu Żużlowego podjęła decyzję o rozszerzeniu ligi. Tym sposobem pierwsze dwie drużyny wchodziły bezpośrednio do wyższej ligi, a trzecia i czwarta jechały spotkania barażowe z ostatnią i z przedostatnią drużyną pierwszej ligi. Wtedy właśnie wrocławianie wywalczyli ten awans. Co było dalej? Wszyscy wiemy, Spartanie legitymują się aż 5 złotymi medalami drużynowych mistrzostw Polski. To były sezony 9-3, 9-4, 9-5, taki swoisty hat-trick. Oprócz tego 2006 i 2022, także niewątpliwie teraz jest dobry czas dla Wrocławia. W latach 80. wyglądało to tragicznie. Natomiast jednym z takich jeszcze niechlubnych spotkań w międzyczasie to był taki mecz 1 września 85 roku w Gnieźnie. Wrocławianie przegrali 75-14, także nawet nie udało się w każdym z biegów dojechać do mety. 14 razy 1 do 5 i raz 0 do 5, także historia nieco po pokrzepieniu to dla kibiców tych drużyn, które się gdzieś pamiętają w ogonach. Warto wiedzieć, że może czasami jest źle, ale w przeciągu kilku lat równie dobrze karta może się zupełnie odwrócić. To tyle w mojej dzisiejszej historii z żużlowej teczki. Zachęcam do dawania lajków, do udostępniania, do kliknięcia subskrybuj. Piszcie, co Wam się podobało, czy się podobało i jakie tematy mógłbym poruszyć w następnych odcinkach. Także dzięki, na razie, hej, trzymajcie się.